Golem, czyli wielka skała. Jak go przywołać? Mamy jedną opcję. Musimy użyć Lizard Power Cella, którego możemy znaleźć w skrzynkach w świątyni na Lizard Altarze. Przygotujcie sobie Shroomite Armor, Tactical Shotgun i Chlorophyte Bulletsy. Zaopatrzcie się w Avenger Emblem, Ranger Emblem, Frostspark Bootsy, Ankh Shielda, Shield of Cthulhu i Frozen Wingsy. Przydadzą się Iron Skin, Regeneration, Swiftness i Endurance Potion. 450 zdrowia powinno wam wystarczyć. Stwórzcie platformę dość wysoko od podłoża, aby golem nie mógł na nią skoczyć oraz żebyście mogli się swobodnie po niej poruszać. Nie zapomnijcie o ogniskach i heart lanternach. Przed walką wyczyście także pokój z pułapek. Na początku skupcie się na zniszczeniu jego rąk. Starajcie się w tym czasie nie atakować głowy. Waszym jedynym zmartwieniem będą fireballe, które możecie bardzo łatwo ominąć. Po zniszczeniu rąk zabierzcie się za jego głowę. Gdy jej HP spadnie do połowy, to zacznie strzelać was laserami i wraz z upływem zdrowia będzie robiła to coraz szybciej. Dzięki skrzydłom i Shield of Cthulhu będziecie w stanie bardzo łatwo omijać lasery. W drugiej fazie jego głowa się odczepia i zaczyna nad wami latać. Tutaj także musicie skupić się na unikaniu laserów oraz nabiciu jego tułowia. Po walce na 100% dostaniecie Beetle Husky i potki. Mniejszą szansę macie na maskę i trofeum. Otrzymacie także jeden z tych przedmiotów. Z Treasure Baga dostaniecie Shiny Stone, który bardzo mocno zwiększy regenerację zdrowia, kiedy stoicie oraz nie używacie narzędzi i broni.